W objęciach krwi Chrystusa. Święty Piotr pisze, że zostaliśmy wykupieni nie czymś przemijającym srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa jako baranka niepokalanego i bez skazy. Prawda o godności człowieka odkupionego krwią Chrystusa, jego powołaniu do wolności i radości stanowi motyw rozważań poświęconych duchowości krwi Chrystusa. Zatrzymaj się, posłuchaj i podziękuj za odkupienie, jakiego dla ciebie dokonał Jezus.
Krwi Chrystusa, zapłato naszego zbawienia, wybaw nas.
Zbawienie. Jaka jest jego cena? Ile kosztuje?
Nie ma większej miłości, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, mówi Jezus. Prawdziwą i największą miłością jest Jego miłość do ludzkości. Oddał całego siebie, aby odkupić nas od grzechu i dać nam możliwość życia w komunii z Bogiem. Czy to do nas dociera?
Ceną naszego zbawienia jest krew Chrystusa, Jego życie, krew przenajdroższa. Wiecie bowiem, że z waszego odziedziczonego po przodkach złego postępowania, mówi święty Piotr, zostaliście wykupieni nie czymś przymijającym, srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa, jako baranka niepokalanego i bez zmazy. Apostoł zwraca się do wspólnoty wierzących, którzy z wielkim trudem wcielają w życie swoją wiarę i podążają ku wewnętrznej wolności.
W czasach pierwszych wieków Kościoła, podobnie jak i dzisiaj, jesteśmy kuszeni, by przywiązywać się do spraw ziemskich, problemów, stanu konta i wierzyć, że te rzeczy nas zbawią, ponieważ sprawiają, że czujemy się lepsi, coś znaczymy.
Tylko Chrystus uwalnia nas i zbawia nasze życie od wszelkiego smutku, od pragnienia bycia panami wszystkiego i wszystkich.
Jego krew, czyli Jego ofiara złożona na krzyżu, jest jedyną nadzieją na zbawienie i wolność. Jesteśmy tak wielcy w oczach Boga, który zdecydował się złożyć całego siebie w ofierze, aż do przelania całej swojej krwi, aby wyrwać nas z mocy złego, aby uwolnić nasze serce i uzdolnić nas do miłości takiej, jaką On sam nas umiłował. Jaką wielką godność dał nam Pan. On przez swoją krew uwolnił nas od zła i uczynił uczestnikami swojej wolności jako syn i kapłan na chwałę Bożą. Nawet jeśli nasz grzech jest wielki, Jezus nam przebacza zawsze, obmywa nas i wykupuje swoją krwią życie. Czeka tylko, aż uklękniemy przed Nim i poprosimy o przebaczenie. Bóg przyodziewa nas swoją miłością, otacza mocą swego odkupienia, daje nam swojego ducha, abyśmy szli drogą zbawienia.
To nie rzeczy, nawet te najbardziej efektowne i drogie, mogą przynieść radość w życie.
Kiedy przepełnia nas wewnętrzna gorycz i niepokój, wewnętrzna pustka i marazm, warto zastanowić się, że posiadanie wszystkiego nie równa się szczęściu. W co wierzę w swoim życiu, na czym opieram swoje poszukiwanie szczęścia i dobrobytu.
Wolność ma wysoką cenę, bo Bóg nam ją dał i nadal daje. Wolność jest pełnią życia, jest zdolnością do rozpoznawania wartości i dawania siebie. Twoje życie ma ogromną wartość w oczach Boga, bo Syn Boży poświęcił za ciebie swoje życie. Krew Jezusa nas wyzwala. Jego łaska, Jego miłość. Czy uciekasz się do Niego, gdy odczuwasz potrzebę wolności, oderwania się od grzechu? Czy czujesz się cenny, cenna w oczach Boga? Czy może na tyle pozbawiasz siebie samego wartości, że zamykasz się w sobie?
Czy czujesz się zaproszony do wdzięczności Bogu za Jego nieskończoną dobroć i do naśladowania Jezusa w całkowitym darze ze swojego życia dla ludzkości, moich bliskich, sąsiadów?
Zapraszamy Cię, abyś dzisiaj pomodlił się, pomodliła się litanią do krwi Chrystusa w duchu wdzięczności za miłość Bożą.